Cześć! Zapraszamy Was na film w ramach projektu Swobodne Odkrywanie. Dziś nadajemy dla Was z Bzy, bo będziemy mówić o dzieciach najmłodszych, w wieku przedszkolnym. Pokażemy Wam wystawę z bliska, ale też podzielimy się inspiracjami, jak spędzić tutaj czas, żeby była to ciekawa rodzinna przygoda.
Dzisiejszy film to propozycja dla rodziców, którzy chcą towarzyszyć swoim dzieciom w odkrywaniu otaczającego świata, wspierać ich ciekawość poznawczą oraz wspierać ich w nabywaniu nowych umiejętności.
Na początek mam dla Was pytanie. Z czym w ogóle kojarzą Wam się nasi najmłodsi zwiedzający? Z jakimiś zachowaniami? Może z jakimiś cechami?
Są ciekawi tego, co je otacza. Tacy mali odkrywcy, wiecznie zadziwieni światem.
Przedszkolaki mają w sobie taki niepohamowany głód zdobywania nowych umiejętności.
Ja myślę jeszcze o tym, że żywiołem dzieci jest zabawa. Uwielbiają one właśnie bawić się, tworzyć, konstruować, wymyślać.
Też są wpatrzeni w starszych od siebie. Często ich naśladują, powtarzają po nich.
Mają naturalną odwagę zadawaniu pytań. Zadają ich bardzo dużo. Dlaczego? A po co? Jak? Nas dorosłych nawet czasem może to frustrować.
No i oczywiście jeszcze ten etap ja sam, czy mogę, czyli to dążenie do samodzielności. Dzieci to urodzeni odkrywcy. No ale w takie miejsca nie przychodzą sami. Zazwyczaj towarzyszą im rodzice albo jacyś inni opiekunowie. A więc pytanie, co zrobić, by im mądrze towarzyszyć, jak je wspierać w tych różnych odkryciach?
To mam taki pomysł. Spróbujmy zastanowić się i napisać jedną inspirację dla rodziców, taka, która pomoże im podczas zwiedzania Bzy. Taka inspiracja w duchu swobodnego odkrywania. Ok?
Okej, dobra.
Dobra, to co?
To do roboty.
Ja od razu pomyślałam o jednej bardzo prostej z pozoru rzeczy, ale z moich obserwacji wynika, że warto zwrócić na nią szczególną uwagę i mam tutaj na myśli inicjatywę. Gdy przychodzimy do Bzy, pozwólmy dzieciom zdecydować, jak spędzą czas na wystawie. Niech inicjatywa będzie po ich stronie. Dziecko na tym etapie rozwoju zaczyna postrzegać siebie jako odrębną jednostkę, no i naturalnie dąży do tego, by rozwijać siebie i poznawać to, co jest wokół. Warto wspierać je w odkrywaniu swojej indywidualności, przyglądając się temu, co je na danym etapie ciekawi, fascynuje, co sprawia mu radość. Dlatego przychodząc tutaj z dziećmi, zwracajmy szczególną e, uwagę na to, co je zainteresowało, czemu się przygląda, przy jakim eksponacie spędza więcej czasu. I też się tym zainteresujmy, tworząc wspólne pole uwagi. Pokażemy w ten sposób dzieciom, że to, co robią, jest dla nas ważne i że dostrzegamy, że warto, by podążały za tym, co je zajmuje.
To, co mówi Natalia, wiąże się z moim hasłem. Samodzielność. Dla dzieci w tym wieku bardzo rozwijająca jest swobodna zabawa. Wszelkie okazje do samodzielności. Czasem uruchamia się w nas dorosłych taka potrzeba, by dziecku świat objaśniać, pokazywać, jak czegoś należy użyć, jak coś działa. Często to mamy z tym do czynienia, gdy dziecko dostaje nową zabawkę. Czasem jednak takie działanie, ten dziecięcy głód doświadczania hamuje. Zastępujemy dzieci w myśleniu, również zdarza nam się jako rodzicom zastępować dzieci w działaniu, nie pozostawiając miejsca właśnie na, na tą samodzielność, na to samodzielne odkrycie czy chwilę zastanowienia. Dla dzieci pozwolenie na swobodną eksplorację jest bardzo rozwijające, bardziej niż zadbanie o to, by zwiedziło całą galerię i zdążyło poeksperymentować z wszystkimi eksponatami. Często od samego znalezienia rozwiązania ważniejszy jest sposób dochodzenia do niego. Dzieci od najmłodszych lat mają ogromną potrzebę autonomii. W wieku dwóch, trzech lat odkrywają swoją odrębność, ucząc się siebie. Wręcz głośno manifestują swoją chęć robienia rzeczy po swojemu. Różnie specjaliści nazywają ten okres w życiu dziecka. Odkrywając świat, robią to intuicyjnie. Nie potrzebują instrukcji obsługi czy konkretnych wskazówek. Mają odwagę, by wszystko dotykać, sprawdzać, testować.
Dlatego czasem warto w tym objaśnianiu, pokazywaniu zrobić krok w tył jako rodzic, jako ten opiekun, taką stop klatkę i dać temu dziecku szansę na samodzielne działanie. Podstawa to nie śpieszyć się. Jak sobie w tym pomóc? Dostosować postawę do dziecka i zacząć zadawać pytania.
Niektórzy samodzielność kojarzą z zostawieniem kogoś samego, tak żeby poradził sobie sam. Tymczasem w wieku przedszkolnym potrzeba samodzielności jest obok potrzeby bliskości. Dzieci, poznając nowe miejsca albo mierząc się z różnymi poznawczymi wyzwaniami, żeby czuć się bezpiecznie, potrzebują rodziców czy innych opiekunów gdzieś blisko, żeby byli taką bezpieczną przystanią, bezpieczną bazą, do której w każdej chwili mogą przyjść. Dlatego że mierzenie się z wyzwaniami, nabywanie nowych umiejętności często wiąże się z różnymi emocjami. Oczywiście są to ekscytacja, radość, zaciekawienie, ale może to być też frustracja, złość, gdy na przykład coś im się nie uda. Dlatego dobrze jest być blisko i w każdej chwili być gotowym, żeby przyjąć te wszystkie emocje, przeżycia dziecka i mu w tym towarzyszyć. Gdy jesteśmy blisko, to dziecko ma wtedy o wiele więcej odwagi do tego, żeby ten świat poznawać, odkrywać.
Mówi się, że dzieci, odkrywając świat, mają włączone wszystkie receptory na pełen regulator. Wszystko je ciekawi i zajmuje. Bawiąc się z dziećmi, pozwólmy sobie na aktywowanie też naszych dorosłych receptorów i przyjmijmy taki tryb początkującego odkrywcy. Spróbujmy poznawać to, co jest już nam doskonale znane, z zupełnie innej perspektywy. Spróbujmy zrobić to wielozmysłowo.
Jak sobie w tym pomóc? Na wystawie Bzy jest to całkiem łatwe, bo eksponaty są tak zaprojektowane, że są na poziomie dzieci. Chcąc z nimi odkrywać galerię, warto schylać się, kucać, przyciskać. To od razu zmienia naszą perspektywę i pozwala być bliżej dziecięcego świata.
Starajmy się więc być blisko i razem z dziećmi odkrywać wystawy i nie tylko tworzyć z nimi takie wspólne pole uwagi, ale też odzwierciedlać ich zachowanie, nasłuchiwać, obserwować. W ten sposób zwiedzanie wystaw może być wspaniałą rodzinną przygodą. No i myślę, że warto po prostu być odkrywcami.